Cześć, jestem Kuba z firmy SPEC KABLE i zapraszam Was do obejrzenia relacji z eventu narzędziowego, który zorganizowaliśmy dla naszych klientów oraz partnerów. Jest to pierwsze takie wydarzenie w ponad 30-letniej historii naszej firmy. Zapraszam!
Cześć, nazywam się Daniel Wojcilewicz, jestem pracownikiem Milwaukee Polska. Dzisiaj gościnnie u naszego partnera w firmie SPEC KABLE w Poznaniu. Prezentujemy tylko część wybranych maszyn, wybranych tym razem pod branżę elektryczną ze względu na miejsce i okoliczności. Standardowo nie tylko prezentację, ale również możliwość testów.
Cześć, jestem Marek z grupy Topex. Pojawiliśmy się tutaj na specjalnie zaproszenie Spec Kabli i przyjechaliśmy tutaj pokazać część naszego asortymentu. Mamy tutaj elektronarzędzia marki Grafit, do tego jeszcze narzędzia marki NEO Tools, która jest od narzędzi ręcznej, po jak widzimy tutaj BHP, oświetlenie, kompresory. To jest dopiero naprawdę ułamek naszej oferty. Wszystko dostępne u naszego ulubionego klienta SPEC KABLE.